Dzień dobry, witam serdecznie. Zanim przejdziemy do głównego tematu w dzisiejszym odcinku, chciałem tylko poinformować, że to, co pytaliście już od jakiegoś czasu, czyli bluzy nasze agrofanowskie, kiedy będą dostępne, to miło mi poinformować, że, że bluzy już są. Pierwszych parę wzorów jest już dostępnych na stronie, kolejne niebawem będą się pojawiać, także ruszamy z tematem bluz. No i tutaj też taki mały upominek może dla pierwszych dziesięciu osób, które zdecydują się taką bluzę zamówić, to znaczy taką, jakąkolwiek, nie musi być to akurat bluza oporowo, ale jeśli zdecydują się zakupić właśnie bluzę, no to pamiątkowy kubeczek powędruje gratis. Także nie przedłużam, zapraszam na film. Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś będziemy wyrzucać gnój od cielaków. Wczoraj mieliśmy akcję wyrzucania obornika od tych dużych byczków z tych czterech kojców tutaj, zarówno w środku, jak i pod wiatą. Ale w sumie, no, jakby nie patrzeć, wywalanie gnoju u cielaków też jest dosyć często. No ale żeby nie było za często, to już sobie wczoraj odpuściłem, darowałem, tym bardziej, że nie miałem nic sensownego do powiedzenia. W sumie dzisiaj też nie mam, jak i w każdym filmie zresztą. <laughs> No ale będziemy właśnie wyrzucać od cielaków. Najpierw wyrzucimy od Belgów, wyrzucimy to właśnie na przyczepę, wywieziemy w pole. To powinna być nie cała przyczepka, natomiast tam, gdzie stoją teraz cielaki, no to wgonimy je chyba na środkowy kojec i przez drzwi po prostu wyrzucimy to szybciutko widełkami ręcznie chyba na wybieg, z racji, że małe cielaki i tak z tego wybiegu nie korzystając, więc po prostu wypchniemy ten obornik tam, tak żeby cielaków nie musieć wyrzucać na dwór. Moglibyśmy to jeszcze turem od drugiej strony zrobić, ale z kolei też nie chcemy, żeby jakiś duży przeciąg się zrobił, nie będziemy otwierać tych dużych drzwi tam przy nich na oścież. Myślę, że będziemy to wywalać widłami, zresztą zobaczymy. Straszne bagno. Straszne bagno wszędzie. Dużo opadów ostatnimi czasy. Jeździ się dzień w dzień tutaj. Się zrobił bajzel niestety. Ale może za trzydzieści lat będzie utwardzone.
Coś takiego. Także tutaj w środku będziemy chyba robić bez rozkręcania, bez niczego. E, to znaczy tą jedynie barierkę na chwilę odkręcimy, żeby wgonić ich tu do środka. E, wyrzucimy to stąd. Taki jest przynajmniej plan. Plany się szybko zmieniają. No i przez te drzwi tutaj na dwór e, widłami już ręcznie e, to wyrzucę. E, tego nie powinno być tutaj dużo. dziesięć taczek to może maksymalnie. E, także po prostu to wypchnąć, pościelić, wgonić ich z powrotem. E, także tak jak widać, cielaki się prezentują w ten sposób. E, ten, o którym ostatnio mówiłem, że nieco chorował, był taki osowiały, no to już doszedł do siebie. E, biegunki ustały, bo tutaj też był jeden krótki epizod z biegunką znowuż. E, ten czarno-biały łaciaty, co tutaj stoi, e, być może za, e, za dużo mleka naraz podałem e, i przez jeden dzień miał taką delikatną biegunkę. E, dostał węgiel, e, sprawa jest już załatwiona, wszystkie załatwiają się normalnie, e, więc, więc wydaje mi się, że, że to naprawdę już idzie w dobrą stronę. No. No, tu było sprzątane wczoraj.
Eee, I tak, tu już mamy siano kiszonkę e, wstawioną, już się w zasadzie kończy. Tam mieliśmy bolota słomy i w sumie to zdaje egzamin, także tutaj fajne takie miejsce. E, w ten deszcz ta słoma nie moknie, e, tak samo i, i ta kiszonka, e, tylko e, wszystko jest pod dachem, więc fajnie. No i plan też jest taki, żeby w przyszłym tygodniu już e, posprzątać ten wybieg u cielaków e, i brać się pomału za utwardzanie tego wybiegu. Także na naszym gospodarstwie życie gnojem się toczy, bo co rusz tylko gnój i gnój. O, tam maluchy skaczą.
Gdzieś jakbyś się uczył, to byś traktorem jeździł, a nie widłami robił.
Kup se bobkata, mówili.
Co? Ja nie zabiorę przy samej stronę.
No. Dobra, bo pchasz. Świeci słońce i nieoczekiwanie lunęło. E, trochę pada, ale już ścielimy, zaraz zamykamy, także chłopaki e, wskoczą do środka. Chyba że to jest taki chwilowy deszczyk. E, no troszeczkę im tam po grzbietach pokropi. Nie przewidzisz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Śmiało. Chyba przyłap chociaż na jedną, to ja ich puszczę już, żeby... Dobra.
Tak super. Latem kurwa.
<laughs> No masakra, takie jest bagno i mokro. A, dobra, czyli deszcz im nie przeszkadza. No i jesteśmy przy pryzmie. E, wczoraj też tutaj woziłem, to jest nasza druga pryzma. E, aczkolwiek na tą wcześniejszą też tam jeszcze muszę parę przyczep wywieźć, żeby było tak jak być powinno. E, no do wiosny tego obornika się uzbiera. E, więc dzisiaj wożę i wczoraj woziłem tu gdzie bliżej po prostu. E, I tak to się prezentuje, tak się prezentuje mój niby poplon. Coś tam urosło. Są placki wygryzione przez myszy. Są miejsca, gdzie no słabo troszeczkę dosiałem, pewnie gdzieś tam ta zasuwa zaś nie działała tak jak powinna, już też o tym mówiłem niejednokrotnie, więc nie będę się powtarzał. Gdzieś tutaj wysypiemy, nie mam całej przyczepy, więc jakoś dużo tego obornika nie będzie. Także co, poplon jak widzicie bez rewelacji, zresztą wyjdę. E, na tamtym polu wam pokazywałem, tutaj też wam pokażę, tutaj jakiś taki jest plac niedosiany. E, I to jest zaraz jak ruszałem tutaj od pryzmy z obornika z gruberem, e, to prawdopodobnie od samego początku się nie siało. E, Tam z ciągnika widziałem, że w środku pola jest już ciutkę lepiej. Tak samo tutaj jakiś taki bardziej placek wyszedł, że tego poplonu nie ma.
No coś takiego, no mysz jest, to znaczy jest, na pewno było, bo teraz mamy taką pogodę, że myślę, że troszeczkę tego poginęło w tym polu. Nie chodziłem tutaj też, nie trułem. No także o, tutaj widzicie takie nieposiane, nieposiany pasek. Trzeba pokombinować.
No bardzo dobra robota.
Kupa na dzień dobry. Co pieseł? O, krótka przeprowadzka, chłopaki.
O, daj mi się poprzeciągać.
Idziemy na ten imprezę integracyjną.
Nie tędy.
Czekaj, teraz tamten będzie srał. Dobra. Tył zwrot. Hop.
Fajnie było. Fajnie było.
Tura mają, a widłami się kurczę grzeją. No tak, tym bardziej, że dzisiaj tak wieje tutaj w tą stronę, że by im strasznie wiało.
To powinno chyba, tak zanim go rozkręcą.
Ile? dziesięć? Nawet nie chyba. Ja to jeszcze sandezją posypię.
Także tak. Odcinek dzisiaj taki mało merytoryczny, mało akcji, ale na bieżąco. A te moje fiskarcy gdzie dałeś?
A, zaniosłem go.
O, dobra.
No i co teraz? Ale byście mieli frajdę, jakby tam dużo było miejsca, nie? Tam już snopka siana była, widzisz? Bym się tu rzucił teraz.
Okej. Muszę wbić kotom na chatę. Gdzieś, kociury. Żebym wam gniazdka nie popsuł.
A, to jeszcze ty, skąd ty się tu wziąłeś?
<laughs> Byś został.
I jak ja mam sobie teraz poradzić znowu?
<laughs> Bo tu już ta ekipa wraca.
Mogę się zanieść koło? Hej, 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 hej. To gdzie przez kratę? Mały durniu. Chcesz się połamać? Pipi. Myślałem, że takie mało zielone.
No. Bardziej słomiaste. No i taka to dzisiaj szybka akcja. E, w sumie tak jak przed chwilą mówiłem, taki mniej merytoryczny filmik, ale e, pokazuję mniej więcej, jak to wygląda na ten moment. E, myślę, że cielaki już do siebie doszły w końcu, tak już na e, dobre. Mają apetyt, teraz muszą się troszeczkę e, ubrać w to mięsko i w tłuszczyk, bo, e, bo są niektóre takie zapadnięte. Ten, który nam troszeczkę odchorował dłużej, no to on jest taki właśnie najsłabszy, ale z czasem e, dojdą do siebie. No, tutaj te się prezentują w ten sposób. No i co, tak jak też mówiłem chyba w tym filmie, są plany, żeby w przyszłym tygodniu tam na zewnątrz już pomału się brać za e, robotę, pozwozić sobie e, materiały, żwiru, e, piachu, cementu zakupić Posprzątać te kojce, wybiegi na zewnątrz i, i w końcu to utwardzić, bo co tam wybieramy obornik stamtąd, to łyżką się coraz głębiej podbiera, także tam już jest coraz niżej, więc to musi być w końcu utwardzone. Tutaj daleko, daleko wybiegając w przyszłość też mamy jakieś tam mniej więcej plany, żeby ten wybieg jakoś zadaszyć, chociaż spróbować zadaszyć. To nie będzie idealne rozwiązanie, będzie miało swoje wady, no ale na ten moment inaczej nie możemy, bo tego dachu nie podniesiemy już wyżej. E, za dużo kombinowania by było chyba. Ewentualnie jakby wcześniej to budował, wcześniej pomyślał, no ale to korzystaliśmy z materiału, który mieliśmy tak naprawdę. E, tutaj i tak musieliśmy z suporeksem troszeczkę nadganiać, bo pustaków już naszych brakło. E, a mianowicie chodzi mi o to, że tą ściankę można by było zrobić wyższą i spadek dachu trochę mniejszy, ale tak też jest ok, jakoś tam sobie poradzimy. Zresztą zadaszenie tamtego wybiegu to jest taka daleka kwestia, bym powiedział. Nie wiem, kiedy to się uda. Kocica z kotkami wraca. Tutaj widziałem trzy sobie śpią. O, jeden już wrócił. Tam ma trzech bracholi. A widzę, że kolejne tutaj idą, także tych kotków mamy sporo. Koty opasowe. Dokarmiamy. Mlekiem poimy, tym co cielakom, to trochę im się odlewa też do picia. No właśnie, przyszedł z polowania i głodny. Jest i kocica, idą kolejne ziomeczki. Takie troszeczkę dzikusy, ale niech se będą. Dobra, nie przedłużam. E, dzięki serdeczne za uwagę. E, zapraszam na kolejne filmy. Myślę, że kolejny film to już będzie właśnie odpajanie tutaj tych cielaków. E, po, po długim czasie, bo tego filmu, tych filmów z odpajania naprawdę nie było przez długi, długi czas na kanale. E, więc, więc pomału zaczniemy e, do tego wracać. Pomału też szykują się małe graficzne zmiany na kanale, także e, pomału do przodu i w gospodarstwie, i, i tutaj z tą internetową moją działalnością, także to by było na tyle. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was, do następnego, cześć.